Pablo Picasso został komunistą w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, krótko po wyzwoleniu Paryża. On w ogóle mieszkał w Paryżu przez całą wojnę, nie chciał uciec do Ameryki. Uważał, że trzeba stawiać moralny opór przeciwko okupantom. I w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku napisał specjalny tekst wyjaśniający, dlaczego postanowił wstąpić do partii komunistycznej i napisał wtedy między innymi tak. To, że wstąpiłem do partii komunistycznej, jest logicznym krokiem w moim życiu i mojej pracy i nadaje im sens. Poprzez strukturę i kolory starałem się dotrzeć głębiej do wiedzy o świecie i o ludziach, w nadziei, że ta wiedza nas wyzwoli. I na mój własny sposób starałem się zawsze mówić to, co uważałem za najbardziej prawdziwe, sprawiedliwe i najlepsze, czyli najpiękniejsze. Ale w czasach przemocy i powstania poczułem, że to nie wystarczy, że powinienem walczyć nie tylko moim malarstwem, ale całym sobą. Wcześniej z powodu pewnego rodzaju niewinności nie zdawałem sobie z tego sprawy. Zostałem komunistą, ponieważ nasza partia bardziej niż jakakolwiek inna stara się poznać i zrozumieć świat, w którym mieszkać będą ludzie o jasnych poglądach, bardziej szczęśliwi i mający więcej wolności. Zostałem komunistą, ponieważ komuniści są najbardziej odważni we Francji, Związku Radzieckim, a także w moim własnym kraju, Hiszpanii. Odkąd wstąpiłem do partii, nigdy nie czułem się bardziej wolny i spełniony. Czekam na czas, kiedy będę mógł wrócić do Hiszpanii, a na razie domem jest dla mnie francuska partia komunistyczna. Tutaj znalazłem wszystkich moich przyjaciół, którymi są znakomici naukowcy Paul Langevin, Frédéric Joliot-Curie, wspaniali pisarze Louis Aragon i Paul Éluard, a także wiele pięknych twarzy powstańców Paryża. Jestem znów wśród przyjaciół. Pablo Picasso, październik tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.